Chcecie zobaczyć, jak zdobyć szyfr do jednej z najtrudniejszych skrytek, a zarazem zdobyć najlepszy karabin szturmowy w grze?
Hey, does a bear shit in the woods?
Nie tak prędko, moi drodzy, zacznijmy od początku. Wspomnianą skrytkę możecie znaleźć w rejonie Jantaru na północny zachód od złomowiska przyczep. Na miejscu traficie na tamę oraz kilka wraków. Wespnijcie się na dach autobusu i zeskoczcie na anomalię, która zamortyzuje wasz upadek. Wejdźcie do pomieszczenia ze skrytką i zapamiętajcie symbol, w którym znajduje się panel z klawiaturą, ponieważ jest on kluczowy do rozwiązania tej zagadki. Zwróćcie też uwagę na leżące na podłodze tablice rejestracyjne. Nie próbujcie jednak wpisywać losowego kodu, chyba że chcecie, żeby te dwa granaty nad drzwiami rozerwały was na strzępy. Nic tu jednak więcej nie wskóracie, więc pociągnijcie za wajchę i wróćcie na górę. Jak zatem zdobyć kod do skrytki? Odpowiedź na to pytanie znajduje się na pobliskim polu śmigłowców i złomowisku samochodów. Musicie odnaleźć ciężarówki, które na masce mają namalowany taki sam symbol, jaki był w skrytce. Pierwsza z nich znajduje się w lewym dolnym rogu złomowiska, a na tablicy ma cyfrę 5. Druga znajduje się trochę wyżej, we wschodniej części pola śmigłowców. Tutaj to ponownie cyfra 5. Trzecią ciężarówkę znajdziecie w dość sporym zagłębieniu w północno-wschodniej części pola śmigłowców. Tym razem na tablicy będzie cyfra 7. Ostatnią ciężarówkę znajdziecie w południowo-wschodniej części złomowiska. Na tablicy będzie cyfra 8. Cały kod to 5578. Udajcie się z nim do skrytki, a nagrodą będzie chyba najlepszy karabin szturmowy w grze. Kharod. Uwierzcie mi, naprawdę warto go zdobyć. Ma świetną szybkostrzelność, celność i przebicie.
Fiu, fiu, ale bydle.
Co prawda ma magazynek o dosyć małej pojemności, ale na polu śmigłowców znajduje się coś, co rozwiąże ten problem. Ale o tym opowiem wam następnym razem. Dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście, gdzie zdobyć kod do skrytki i co sądzicie o tym karabinie.